Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii Minecraft Survival. To już jest siódmy odcineczek. Poza odcinkiem pozbierałem trochę drewna. Jak widzicie, mam stack dwadzieścia dwa. O, lisek. Yy, postawiłem dwa łóżka, jedno przestawiłem stamtąd tutaj. Jak pamiętacie, w poprzednim odcinku tutaj magazyn zaczęliśmy budować. Dzisiaj chcemy go dokończyć, lampiony powiesić. Um, lampiony tu mam. Tu jeden lampion. Na pewno tam w rogu. Drugi lampion. Dobra. Tu będzie trzeci lampion. Tu czwarty. Tu piąty. Yy, pozabieram sobie stąd pochodnie. Tu powieszę kolejnego lampiona. Tu kolejnego. I to już prawie wszystko. Dobra, tu kolejnego. Tu kolejnego. I tu kolejnego. Myślę, że tyle mniej więcej starczy lampionów. Mam trzy skrzynki. Te, które stały na środku. Postawimy sobie crafting nie w tym miejscu. Tu chciałem. I zróbmy sobie dużo skrzyneczek. Dobra. Ile tu? czterdzieści? A niech będzie te czterdzieści. Najwyżej się zmarnuje. Na coś innego pójdą najwyżej. Dobra, pyk, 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 pyk. I już chyba... A ostatnio. Pyk. A te czterdzieści to nawet chyba za mało będzie. Pyk, czekajcie, tu będzie ostatnia. Naprawdę za mało skrzynek to jest. To ile tutaj trzeba tych skrzynek, żeby było git? Bo znowu skrzynek nam zabraknie, no nie no. Ale w końcu mamy magazyn już. To zaczyna w ogóle wyglądać jak magazyn. Drewno i kolejne trzy skrzyneczki.
Dobra. Pyk, pyk, pyk. O. No i znowu nam zabrakło skrzyneczków. Pochodnia niepotrzebna. Bo tu lampiony wiszą. I czas jeszcze poprzenosić o te skrzynki. W tej mamy sporo itemów. Dobra, więcej nic nie mogę zebrać? Nie mogę. Tu kobel. Już zacząłem przed odcinkiem troszeczkę układać rzeczy. Mm, nie drewno, dawaj to. Tam jeszcze sporo kobla leży. O matko, ile rzeczy. Jeszcze mogę trochę wziąć? Nie. Ile tu rzeczy jest? Dobra, tu mamy kobla. E, tu rzeczy z kopalni jakby, które można zdobyć w kopalni. Coś jeszcze? Nie. Tu było rzeczy od mobów. To dostałem od moba. To... Dobra, nic więcej i lecimy po kolejne tutaj rzeczy. Nic nie mogę. Matko, ile tutaj jest tego kobla w ogóle. Trzeba się śpieszyć, zanim itemki z ziemi znikną. Dobra. Tu można dać drewniane rzeczy z drewna, drewno, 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 drewno. I to chyba wszystko z drewna. Jeszcze tą drugą skrzynkę będziemy chcieli, będę chciał przynieść do magazynu. Pyk, kolejne tutaj koble, jakieś pierdoły, tutaj takie o. A coś jeszcze? Obsydian. Rzeczy od mobów. Coś jeszcze tu mamy? Nie. Drewno. To w sumie można nazwać drewnem, to też. I ostatnie kilka itemków. Myślę, że powinno mi się zmieścić wszystko. Jest wszystko. Ale jeszcze troszeczkę magazynu mi brakuje, nawet sporo. Dobra. Kobel, kobel, kobel. Drewno, drewno.
Yy, rzeczy od mobów. Nitka. I jeszcze przydałoby się tutaj postawić przecinarkę. Dobra. Idziemy po kolejną skrzynkę. Dobra, teraz wszystko się zmieściło, jest teraz trochę mniej rzeczy tam. I przy okazji weźmiemy sobie jeszcze te dwie skrzynki i, i ustawimy je sobie tam dalej. Ale ścięło grę stra-, o matko. Co się dzieje? Czemu tak ścięło grę, to ja już nie wiem. Przestań się ścinać, gro. Dobra, tu dajemy żelazo. Na, na początek wszystko powrzucamy byle jak. Tak, aby se było. I matko, co tak się zaczęło lagować? E, tutaj sobie taki pasek. Pyk. O matko. Co tak się ścina ta gra teraz? Jak nigdy się mi nie ścina. Znaczy, często się ścina przy, przy nagrywaniu. Ale jakoś po nagrywkach przestaje się ścinać, jak, jakby nie wiadomo co. Tutaj diamenty. Yy, węgiel. No. No, co tak się ścina ta gra? Emerald. Dobra, i żelazo. To przerzucimy jeszcze. No i gituwa. Już troszeczkę rzeczy poukładałem. Czas się przespać w nowym łóżku. Widok na całą chałupę prawie. No nie jest to duży dom jeszcze, jaki miałem w planach. Dobra, co jeszcze mamy tutaj? Jakieś rzeczy. Takie ło, narzędzia, zbrojki.
Yy, siodło można też tutaj dać. Yy, gdzie miałem jedzenie? Tu jest jedzenie. Też snopy siana też się nadają do tego. Rośliny. Tutaj też przy drewnie damy rośliny na samym końcu, na samym dole. Takie o sadzonki, grzyby, nasiona. Temat odcinka. E, segregujemy wszystkie rzeczy. Super odcinek. No. Napiszcie w komentarzu, czy podoba ci, ci się ta seria. Napisz, mordeczko. Zostaw subika z dzwoneczkiem. Bo czemu, bo nie. Gdzie są te rzeczy? Tu. Napisz, mordeczko, w komentarzu, czy podoba ci się ta seria. Eee, a przypnę ci te serduszko. Eee, a teraz tutaj gdzieś tu wolna, o. Eee, takie ugło rzeczy tutaj będą. Eee, I rzeczy budowlane jeszcze. Pochodnie tutaj damy, lampiony też są takie budowlane bardziej. Tutaj tak o. Coś jeszcze mamy. No i wszystko posegregowane. Tak więc idziemy się gdzieś przejść. Tylko jedzonka trochę wezmę. Marcheweczki są dobre. I lecimy się gdzieś przejść. Nie wiem, nigdy nie byłem na tej górze, albo za tą górą. Tak więc czas chyba tam się przejść. Pyk, pyk, pyk. Pyk. No, włazimy na górę. Super. No i jesteśmy na górze. Zobaczmy sobie na ten świat z samej góry.
Hmm. Coś ciekawego tu jest. Tamten biom jest ciekawy. Nie wiem. Tu w okolicy nic ciekawego nawet nie ma. Yy, wbijamy. Zeżrę szybko marchewy i lecimy dalej zwiedzać. Dobra. Pyk, pyk. Trzeba naprawić po sobie, bo nie będziemy niszczyć. Spróbujmy zabić krowy śnieżkami. Okej. Nie udało nam się. Ale mogę zabić ją siekierką na strzała. Powiedziałem na strzała. No i się udało na strzała. No i nie wiem, co będziemy robić tutaj. Wiem, co trzeba zrobić. Musimy iść pod trzcinę cukrową, żeby zrobić enchanting i żeby książki porobić. Przy okazji w domu sobie zrobię kolejną farmę. Tym razem trzciny cukrowej. Mamy farmę marchewek, to teraz będzie farma trzciny cukrowej. Bo gdzieś tutaj widziałem wcześniej. O matko. Dobra, żyję. Płyniemy szukać trzciny cukrowej. Co on zabił? O nie. Te gówniane utopce. Nie wiem, jak to się mówi na nie. Utopce, utopielce, nie wiem. Możecie mnie poprawić w komentarzu. Eee... Jeżeli dotrwałeś do tego momentu odcinka, napisz w komentarzu yy, na przykład o, drzewo. To będzie klucz odcinka. Jak napiszesz drzewo, jeżeli dotrwałeś do tego momentu, to przypnę ci serduszko. W pierwszym odcinku wydaje mi się, że gdzieś widziałem trzcinę cukrową. Tylko teraz zastanawiam się gdzie, bo ona mi będzie potrzebna. Przynajmniej jedna nawet. Hmm, tu nie ma, tu nie ma. Tu nie ma. <clears throat> Yy, dobra. O, jest i nasza trzcina cukrowa. Dobrze mówiłem, że widziałem ją gdzieś w pierwszym odcinku.
No. Bierzemy całą. Nic nie zostawiamy. O, tam jeszcze jest. Pyk, chodź tu trzcina. I jeszcze za drzewkiem. Dobra, dziewięć jest git. No to teraz wracamy szybciutko do domku. Dobra, podróż zakończona sukcesem. Doszliśmy do domku. Tu będzie woda. Tylko trzeba powywalać rzeczy do ekwipunku. Ok. Tutaj zakopać. I idziemy po wodę. Woda była tu. Tu, ok. Chwileczkę. I bierzemy wodę. Bierzemy dirta. Gdzieś jeszcze miałem zapadnie. Chyba tu? Nie, tu. Jedna tylko? A, dobra. Zrobimy więcej. Potrzebuję troszeczkę więcej zapadni. A tu była? Tu. Ok. Dobra, dwie to za mało. A już dobra, niech będzie tyle, ile jest, to tyle będzie. Pyk i pyk. I teraz sobie ee, ee, pyk, pyk. Dobra, o. Ee, inaczej. Przyda mi się to jednak wiadro wody. No nie no. No i gituwa. Woda została zakopana. Tu będzie tego, ten dirt. To trzeba wykopać. Tu trzeba to też wykopać. Tu będzie ta woda.
Tutaj dajemy tak. E, tu dajemy o, w taki o sposób. Tu stawiamy jeszcze trzcinkę i zapadnie. Klapy, nie wiem jak to się nazywa. Zapadnie. I tu pyk, pyk, pyk. I brakuje mi jednego klocka. Yy. Dobra, zrobimy z tego sobie, zamienimy. Na przykład o w tym miejscu zamienimy sobie to na dwie półpłytki. Nikt się nie skapnie, tak więc git. Półpłytki. To, tu, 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 tu. Dobra. Tak więc, o, mamy już jedną, pierwszą trzcinkę. Tak więc dobrze. Trzeba ee, skóry zdobyć więcej. Co tak mało skóry? Dobra, to zawsze coś. Yy, tutaj bierzemy papier, papier i dwie książki. Czyli już możemy zrobić sobie obsydian. To jest obsydian? Nie, to czarna wełna. jeden, dwa, trzy, cztery. I czarna wełna. Czarna wełna tu. Skóra tło. Idziemy do craftinga. Zrobić enchanting. A, diamentów zapomniałem. Standard. Yy, ile? Dwóch potrzebowałem chyba, tak? Jeden, dwa. Yy, I robimy enchanting. Trzeba zrobić pomieszczenie na enchanting. Pomieszczenie na enchanting to już będzie w kolejnym odcineczku. Tak więc ja się z wami żegnam. Siemanko, cześć i na razie.